Mieście. Znajdujemy się przed szpitalem numer dwa, przed placówką samorządową, w miejscu, w którym pacjenci walczą o swoje zdrowie, często i życie, bo jest tutaj również oddział covidowy. Szpital Mysłowicki, tak jak wiele innych szpitali, tak jak tak naprawdę wszystkie publiczne jednostki i de facto tak jak każdy obywatel i obywatelka w naszym kraju zmaga się z licznymi podwyżkami. Prawo i Sprawiedliwość wszystkim zafundowało drożyznę. Drodzy Państwo, szpital dzisiaj nie martwi się wyłącznie o to, skąd wziąć pieniądze na leczenie pacjentów. Dzisiaj władze szpitala, szpitali muszą zastanawiać się, czy wystarczy im na bieżące rachunki. Drodzy Państwo, oddam głos parlamentarzystkom i panu posłowi. Jest z nami pani marszałek Barbara Dolniak, pani poseł Monika Rosa, jest pan poseł Wojciech Saługa, przewodniczący Regionu Śląskiego Platformy Obywatelskiej. Są samorządowcy, są przedstawiciele ochrony zdrowia. I jako pierwszy pan poseł Wojciech Saługa.
Szanowni Państwo, jest dopiero dziesiątego stycznia, a skala chaosu, niekompetencji i drożyzny no, przeraża nas każdego dnia tego roku. Po skali podwyżek, które dotarły do nas od wspólnot mieszkaniowych i spółdzielni, teraz dociera kolejna fala podwyżek, które dotykają jednostek publicznych, takich właśnie jak szpital, który jest za nami, ale też domów pomocy społecznej, domów seniora, hospicjów prowadzonych przez stowarzyszenia czy tego typu jednostki, czy chociażby noclegowni. Wczoraj byłem świadkiem świadectwa księdza, który w Jaworznie prowadzi noclegownię dla bezdomnych. Rachunek za listopad do listopada, wzrost trzysta czternaście procent z trzech i pół tysiąca na jedenaście tysięcy. I takie słowa bezradności, takie zastanawianie się przez niego, co zrobić. I na razie nie ma żadnego pomysłu na to, więc tak pomyślał, że chyba nic nie zrobi i będzie czekał, że jakoś to będzie. Ale to nie chodzi, żeby jakoś to było, tylko żeby władza, która ten chaos wywołała, władza, która dzisiaj rządzi, która sprawuje władzę, wzięła to pod uwagę, ponieważ tu nie powinniśmy stać my, tu powinni stać posłowie Prawa i Sprawiedliwości i to oni powinni mówić, jaki jest pomysł na to, żeby takie jednostki jak chociażby szpital za nami, para-, borykający się z pandemią, z leczeniem, tym się powinien zajmować szpital, a nie organizowaniem, kołowaniem, jak to mówią, pieniędzy na to, żeby zapłacić rachunki za prąd, które w tym szpitalu i w innych jednostkach drastycznie drożeją. Szanowni Państwo, nie dajmy sobie wmówić, że władza nam daje pięćset złotych, daje trzynastą, czternastą emeryturę, emerytury bez podatków. To wszystko ta władza wam zabiera. Zabiera właśnie w cenie jajek, w cenie chleba, w cenie prądu czy gazu, czy w cenie wszystkich artykułów, które gdzieś tam po drodze kupujemy. I to wy płacicie za to, żeby premier Morawiecki, Jarosław Kaczyński utrzymali się przy, przy władzy, bo to oni właśnie rozdając pieniądze udają, że kupują, znaczy nie udają, no oni kupują wasze głosy, a tak naprawdę wy za te głosy płacicie sami. Dzisiaj mamy nadzieję, że takie podwyżki drastyczne cen energii w jednostkach właśnie takich jak szpital nie spowodują, że nie będzie nas stać nie, nie tylko na, na, na towary, na zakupy pierwszego jakby użytku, natomiast miejmy nadzieję, że przez takie podwyżki nie będą szpitale zamykane i nie będziemy się mieli gdzie leczyć na przykład. Jarosław Kaczyński widzieliśmy, jak był chory, jak miał nogę w gipsie, on się leczył ekstra, tak? Jeździł na niego dyrektor szpitala, ta służba zdrowia, on się nie leczy w szpitalach powiatowych, więc władza o to nie dba, żeby, żeby Polacy leczyli się dobrze, bo władza ma miejsca, gdzie się może, może leczyć. Będziemy składać na pewno projekt ustawy, która takie jednostki jak ta zabezpieczy przed tą szalejącą drożyzną, żeby szpitale miały pieniądze na sprzęt, na lekarstwa, na leczenie, a nie to, co dostają z jednej kieszeni, musieli wydawać z drugiej kieszeni na drożyznę cen prądu czy gazu.
Pani poseł Monika Rosa.
Dzisiaj dziesiątego stycznia i Światowy Dzień Obniżania Kosztów Energii. Cóż za kuriozalna sytuacja. Przy szpital, przed, przed którym stoimy, jego rachunki za prąd wzrosną o pięćdziesiąt sześć procent. O pięćdziesiąt sześć procent wzrosną wydatki szpitala na to, co jest niezbędne, czyli na energię, na ogrzewanie, na prąd, na to, żeby działały mechanizmy podtrzymujące życie jego pacjentów. W samych Katowicach K Z G M mówi, że o sto pięćdziesiąt procent wzrosną koszty zużycia energii. Wiemy od metropolii, że w przetargu, w wspólnych zakupach dla miast należących do metropolii te koszty energii wzrosną o minimum sześćdziesiąt procent.
Każdy samorządowiec, każdy z nas tak naprawdę, mieszkający w miastach, powiatach, w mniejszych miejscowościach, na wsiach, odczuje te podwyżki cen prądu, cen gazu. Nie tylko w indywidualnych rachunkach, ale także idąc do szpitala i widząc, że szpital chyli się ku upadkowi, ponieważ nie stać go na opłacenie rachunków, ponieważ inflacja galopuje i wszystkie produkty, które zakupuje szpital, dom pomocy społecznej, szkoła, ośrodek pomocy są po prostu droższe. Szkoły, przedszkola, żłobki, większe wydatki ze strony samorządów na prąd, na gaz, to mniejsze wydatki na inwestycje. Zamiast realizacji trzech, czterech, pięciu inwestycji, zrealizowana będzie jedna. I to odczuje każdy z nas. Ja rozumiem, że z okien limuzyn, którymi poruszają się władza, ministrowie, nie widać tego. Nie widać biedy w D P S-ach, nie widać problemów w przedszkolach i żłobkach, nie widać przepełnionych szpitali, braku lekarzy, bo korzystają z prywatnej ochrony zdrowia. Ale my wszyscy obywatele i obywatelki to widzimy, bo korzystamy z tego na co dzień.
Pani marszałek Barbara.
Powiedzieć, że ceny gazu, dostawy gazu wzrosły średnio, dużo czy bardzo dużo, to tak jak nic nie powiedzieć, bo ceny dostawy gazu wzrosły, proszę Państwa, gigantycznie. Do tego dochodzą jeszcze wzrost cen energii elektrycznej czy artykułów żywnościowych. Dyrektorzy szpitali czy domów pomocy społecznej dowiedzieli się, że wzrost wydatków na dostawę gazu w ich szpitalach wzrośnie kilkaset procent. Przy czym uzyskując tę informację, nie dowiedzieli się jednocześnie o źródłach sfinansowania takich właśnie wysokich, gigantycznych nowych wydatków. Dzisiaj mamy dziesiątego stycznia, a więc upłynęło już trochę czasu od momentu wejścia w życie Polskiego Ładu, a mimo to nie usłyszeliśmy żadnych konkretnych propozycji źródeł finansowania dla szpitali czy domów pomocy społecznej. Oznacza to, proszę Państwa, że będziemy dłużej czekać na przyjęcie do szpitala. Dłużej będziemy czekać na planowane operacje. Będzie w szpitalach mniej leków, mniej dyżurów lekarzy specjalistów. Do tego dochodzi rozpoczęta czy rozpoczynająca się piąta fala pandemii. Codziennie tysiące nowych zakażonych, codziennie setki osób, które umierają na COVID dziewiętnaście. Do tej pory jesteśmy na dziewięćdziesiątym dziewiątym miejscu, jeżeli chodzi o testy na COVID dziewiętnaście. To pokazuje, jaki jest stan polskiej służby zdrowia. A do tego doszła drożyzna, którą zafundowały nam rządy pisowskie.
Władza zapowiada, że będą większe nakłady na ochronę zdrowia. Tylko z budżetu w tym roku ma tych pieniędzy być mniej. Jak więc nastąpi zwiększenie? Ano z naszej kieszeni poprzez planowane wzrosty składek. To wszystko pokazuje, jak władza pisowska sprawuje rządy w Polsce. Twierdzi, że daje Polakom, ale daje, wyciągając z naszej kieszeni. Jak długo jeszcze to będzie trwało? Jak długo jesteśmy jeszcze narażeni na nieudolne, niekompetentne rządy władzy pisowskiej? Pamiętajmy, że w tym przypadku dotyczy to bardzo ważnych kwestii zdrowia i życia Polaków. Jak długo mamy czekać na przyjęcie w szpitalu? I jak długo mamy czekać na operację? To, że będzie za parę miesięcy, za pół roku czy rok, oznacza tylko jedno: stan naszego zdrowia się pogorszy. Czekamy więc na konkretne, zdecydowane kroki rządzących w pomocy szpitalom, pokrywaniu gigantycznych rachunków, które przyjdzie zapłacić im w tym roku. Przyjdzie im zapłacić, w związku z czym na inne wydatki nie będzie po prostu pieniędzy.
Dziękuję bardzo.
Przed, przed chwilą dostałem es em es a od pana Mirosława Dużego, starosty mikołowskiego, który prawdopodobnie ogląda tą e, konferencję. U niego w starostwie, starostwo i jednostki mu podległe trzysta dwadzieścia osiem procent wzrostu kosztów za energię e, i gaz. Takie są fakty.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?
Czy wiadomo w tym szpitalu, jakie to konkretnie kwoty są, jeżeli chodzi o wzrost gazu, prądu?
Oczywiście, już liczę. Kwota ogólna jest oczywiście wzrost o pięćdziesiąt sześć. Tak, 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 już mówię, już mówię, już mówię. To jest po wzroście na kwotę ponad pół miliona złotych wydatków.
Na gaz czy na, na prąd?
Na prąd, na prąd, tak, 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 na prąd.
Jeżeli chodzi o gaz, bo wiadomo, że gaz
Tu gazu nie mamy.
To jest, tylko tu nie ma gazu. To jest tylko kwestia, tak, to jest kwestia prądu.
Aha, nie ma gazu w tym szpitalu. A,
Którą zapłacą. Którą zapłacą.
mhm. A proszę powiedzieć o ten projekt ustawy, o którym powiedzieliście. Jak on będzie wyglądać? Coś więcej, jeżeli można by było na ten temat.
No, będzie prezentowany w Warszawie i to posłowie, którzy,
Do mikrofonu.
posłowie, którzy nad tym pracują, zaprezentują to w Warszawie. No, będzie to coś osłonowego, tak? To nie można tego tak zostawić. Nie możemy zostawić szpitali, D P S-ów, noclegowni z takimi rachunkami. Po prostu tego nie przeżyją, tak? A jeżeli jeszcze są prowadzone przez stowarzyszenia czy jednostki niepubliczne, no to nie przeżyją tym bardziej. A to chodzi o ludzi, tak? Tu, tu leżą ludzie, którzy być może nie będą leczeni, tak? Ale gdzieś w noclegowniach mieszkają ludzie, którzy być może stracą miejsce w tych noclegowniach, czy w D P S-ach, czy w domach seniorach. No, Tego nie może, odpowiedzialna władza nie może tego problemu zostawić, udaje, udawać, że się nic nie dzieje. Ta władza tylko zajmuje się sobą, zajmuje się własnymi apanażami, własnymi stołkami, yy, rozdawaniem stanowisk. Natomiast tu powinni, jeszcze raz mówię, tu powinni stać posłowie PiSu przed tym szpitalem i każdym szpitalem w Polsce, każdym D P S-em, każdą noclegownią i mówić tym dyrektorom i ludziom, jaki jest pomysł na to, że ceny energii w różnych miejscach, ale rosną, tak jak przed chwilą słyszeliśmy, trzysta procent, dwieście procent, sto pięćdziesiąt procent, gigantyczne kwoty, na których tych jednostek nie stać.
Ja tylko dodam do tego, jak powiedział pan poseł, że powinni tutaj stać posłowie PiSu i tłumaczyć, jakie działania niezwłocznie zostaną podjęte, by naprawić sytuację dotyczącą zarówno szpitali, jak chociażby rozumienia odbiorcy indywidualnego. Dlaczego? Dlatego, że nasze projekty nie spotykają się z poparciem ze strony rządzących. Złożyliśmy projekt dotyczący wyjaśnienia, rozumienia definicji indywidualnego odbiorcy, by Polacy nie dostawali rachunków tak wysokich o wzroście energii elektrycznej czy gazu, mieszkając w blokach czy też w budynkach zarządzanych przez wspólnoty mieszkaniowe. Do dzisiaj nie możemy się doczekać numeru druku sejmowego, mimo że powielokroć o to postulujemy, a rządzący nie przedstawiają żadnych rozwiązań. Jeszcze raz apelujemy. Jak najszybciej oczekujemy informacji, bo oczekują jej obywatele. Każdy z nas, jak rząd zamierza poprawić istniejącą sytuację.
Drodzy Państwo, Prawo i Sprawiedliwość bagatelizuje te podwyżki, o których, o których mówimy. Mówiliśmy o tym w Sejmie wielokrotnie. Prawo i Sprawiedliwość ma taką narrację, którą przekazuje swoim wyborcom, że oto podwyżki cen energii, inflacja dotyczy wszystkich obywateli Unii Europejskiej, a nie tylko Polski. I oczywiście jakiś sens w tym jest, bo inflacja no, przekroczyła granice Polski, nie jest tylko w Polsce, ale również i inne kraje borykają się z problemami inflacji czy energii, ale jest pewna różnica. Ponieważ jesteśmy przed szpitalem, to posłużę się pewnym przykładem. Pandemia również jest wszędzie, ale tak się składa, że w Polsce mamy największą umieralność. To w Polsce umiera najwięcej obywatelek i obywateli. I tak samo jest z cenami. Mamy największą inflację i najwyższe wzrosty cen za energię. Prawo i Sprawiedliwość również chwali się, że przyjęła jakąś tarczę antyinflacyjną i są przekazywane również no, jakieś zapomogi dla tych, którzy są najbiedniejsi. Drodzy Państwo, wczoraj to liczyliśmy. Osoba samotna która ma najniższy zarobek, otrzyma od państwa w przeliczeniu na miesiąc jedenaście złotych. Czy jedenaście złotych to jest dużo? Odpowiedzmy sobie to na to pytanie sami. Czy są jeszcze jakieś pytania?
To dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.